Nie wierć się, mówiła niania w czasie przewijania mnie. Ale! Nie drzyj się, płakałem tylko dla alarmu. Cycki z braku pokarmu. Nie dopytuj się, pouczały w szkole panie. A zapytanie czemu nie? Bania ze sprawowania. Baczność szeregowi, jebać! Krzyczał na mnie plutonowy i dodawał. Prosto stój, ani drgnij, stoję, jakbym połknął kij. I zastanawiam się nad pytaniem zasadniczym. Jestem kimś czy czymś, czy też nikim albo niczym. Nie stój, nie siedź, a nie chodź, nie leż. Nie pluj, nie żuj, jebać, nie tup, nie wrzeszcz. Nie tłucz, nie łam, nie tnij, seks obić. To co mam kurwa robić? Nie stój, nie siedź, a nie chodź, nie leż. Nie pluj, nie żuj, jebać, nie tup, nie wrzeszcz. Nie tłucz, nie łam, nie tnij, seks obić. To co mam kurwa robić? Kominiarze, kolejarze, dygnitarze, misjonarze robią to, co im się każe. Jebać! Dyrektorzy, matadorzy, ciotka Zocha, wuj Ambroży, zdrowi chorzy i doktorzy oraz cały ludek Boży i dokerzy i fryzjerzy, kurwa, Urban Jerzy, chuj, kwiat młodzieży. Zrobią wszystko, co należy dla systemu. Jebać! Czemu? To oczywiste, to oni tworzą system. Nie stój, nie siedź, a nie chodź, nie leż, nie pluj, nie żuj, jebać, nie tup, nie wrzeszcz, nie tłucz, nie łam, nie tnij, seks obić. To co mam, kurwa, robić? Nie stój, nie siedź, a nie chodź, nie leż, nie pluj, nie żuj, jebać, nie tup, nie wrzeszcz, nie tłucz, nie łam, nie tnij, seks obić. To co mam kurwa robić? Nie dotykaj, nie zasłaniaj, jebać mi się chce, nie pij, nie pal, seks nie nakłaniaj, nie dopuszczaj się mordobić. To co mam kurwa robić? Nie dotykaj, nie zasłaniaj, jebać mi się chce, nie pij, nie pal, seks nie nakłaniaj, nie dopuszczaj się mordobić. To co mam kurwa robić? Stoję, a nieruchomo. Co jest kurwa, nie wiadomo. I tak a, myślę sobie, co ja tu kurwa robię. Stoję, a nieruchomo. Co jest kurwa, nie wiadomo. I tak a, myślę sobie, co ja tu kurwa robię.